Tutaj były ogródki działkowe, ogródki działkowe, które w okresie wojny właściwie wielu mieszkańcom bardzo pomogły przetrwać, prawda? Bo tutaj, tutaj były owoce, tutaj po niektórzy gdzieś tam coś sobie jeszcze zasadzili. I w związku z tym one mają te ogródki jakąś taką już wieloletnią tradycję.
Ten teren to było, no po prostu były zarośnięte. Ludzie sobie porobili działki. I tutaj stąd brali, no myśmy wszystko brali tutaj, brali i warzywa, nie warzywa, i owoce wszystkie zbierali się, nawet jak były dużo tak, bo nie było tak dużo jak teraz jest, bo to były małe jeszcze drzewka, ludzie wsadzali i dawali, wiedzieli, że to dla, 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 dla księży, dla, dla powstańców, dla tych, to masa była i stąd się nosiło. Ile tego, tych truskawek, ile się przynosiło, ile, w ogóle wszystkie owoce, które były, które babcie tam wszystkie robiły i hodowały i tak dalej. No. I to się targało tu dużo, tu był teren, po prostu to był zarośnięty. Tak, gdzie kto to mógł, to sobie działeczki zrobił, gdzie mógł, to działeczki taką zrobił.
Czas powojenny, tuż powojenny, to też to było takie niczyje. I, i, i to był wielki taki gąszcz chaszcza. Dzieci się bawiły wspaniale. Latały po tych wysokich drzewach, które to oprócz owocowych rosną. Na topole się wspinały. Zabawy różne odchodziły. No ale to, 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 to było typowy, nieurządzony teren zielony.
Sady żoliborskie to właśnie pochodzą od tych sadów, które tutaj się znajdowały, sadów ogródków działkowych. Można powiedzieć, że na sadach żoliborskich tutaj, na tej kolonii, mieszkałam od początku istnienia tej kolonii. A więc można powiedzieć, że na moich oczach zmieniało się to wszystko wokoło, zmieniało się całe otoczenie tych budynków, jak również tego parku, który Trudno było nazwać w tamtym okresie parkiem, bo to było takie, można powiedzieć, zaplecze budowy. Nikt właściwie nad tym nie panował. W związku z tym było to jedno wielkie bezhołowie, a równocześnie my jako mieszkańcy tutaj, którzy dopiero się tutaj sprowadziliśmy, nas to po prostu zwyczajnie bolało, że trzeba coś z tym zrobić. Nie można tak pozwolić, żeby to wszystko było oddane, prawda, na żywioł.
Cała, cała jak gdyby sprawa się rozgrywała w ten sposób, żeby uchronić ten obszar zieleni dla potrzeb rekreacyjnych, bo były takie urbanistyczne zamierzenia, żeby tam na przykład lokalizować przedszkole czy żłobek.
Mieszkańcy bali się o jedną rzecz, a mianowicie, że ten teren nie zostanie tak zostawiony sam sobie, tylko że zostanie zagospodarowany, bo wiadomo, jest to, jest to kawałek ziemi bardzo, ale to bardzo cenny, w związku z tym, że tutaj powstaną następne osiedla. A zamarzyło nam się, żeby tutaj powstał właśnie jakiś teren dla naszych mieszkańców. I, no, teren taki właśnie rekreacyjny.
Teren był własnością Urzędu Miasta. Wtedy to się nazywało Prezydium Rady Narodowej, <clears throat> Urząd Dzielnicowy Żoliborz. No i W S M, jak i to prezydium, porozumiały się w sprawie zagospodarowania tego terenu.
Projekt zagospodarowania został, parku został zatwierdzony przez władze miejskie i z pełnym takim przyzwoleniem oczywiście dzielnicy. No i, i następowała realizacja tego.
Rada Osiedla wiosną tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku powołała Społeczny Komitet Budowy Parku, a ja zostałem przewodniczącym tego Społecznego Komitetu Budowy Parku. Zabraliśmy się szybko do roboty. Zorganizowaliśmy, ustaliliśmy sobie plan działania, powieszaliśmy we wszystkich widocznych miejscach ogłoszenia o czynach społecznych, które miały doprowadzić do całkowitego uporządkowania tego terenu.
Zaczęły się właśnie te pierwsze, że tak powiem, nieśmiałe prace społeczne.
No, w czynie społecznym to wszystko było do momentu, w tej fazie początkowej. Bardzo wiele osób było tu zaangażowanych.
To też nie było dla mieszkańców żaden problem, że wziął kubełek i kiedy było gorąco, to nabrał tej wody i podlewał, prawda, te, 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 te krzaki tych róż. Więc to było coś takiego, że wszyscy czuli się zobligowani do tego, żeby coś z siebie dać. No i dzięki temu właściwie ten park powstał.
Jak były posadzone te młode drzewka ozdobne, ile myśmy wody się nanosili. Ja, mąż, jeszcze parę osób, to, no, to jest z pierwszych hydrantów, ale z, z bloku, no to kawałek było do doniesienia. No i to, to były takie dawne, dawne, miłe czasy.
Dzięki temu, że y, można było jeszcze liczyć na takie osoby, można powiedzieć, bardzo y, fachowe, jak pani Wolińska, która, która ten park zaprojektowała i która w pocie czoła tutaj pracowała. Pomagał jej w, tej, w tym mąż y, i, i tak we dwójkę, że tak powiem, y, jak mogli, tak, y, tak tutaj starali się, żeby to pięknie rosło i, no i żeby tak wyglądało, jak wygląda. Pan Błachy również. No to była taka ekipa, można powiedzieć, która, która y, tutaj zawiadywała tym, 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 tą całą społecznością i która, y, i która właśnie pomagała w tym, żeby, żeby to wszystko jakoś tak planowo się robiło.
Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trwało sprzątanie tego terenu. To była ogromna praca.
Ja całe życie projektowałam parki i zieleńce w biurze projektowym. No to, że tak powiem, było to tak w odruchu serca i zainteresowań zawodowych. No to widziałam, że tu jest potrzeba tego, no, no to miałam czas, no to się tym zajęłam. Został mi zlecony projekt. Projekt dotyczył budowy dróg i szaty roślinnej. Z dwóch takich części był złożony. Więc jeżeli chodzi o projekt szaty roślinnej, to oczywiście opierałam się na tym, żeby zachować drzewa istniejące, te, które są, a dosadzaliśmy drzew, drzewa i krzewy ozdobne, takie, które by dawały efekty kolorystyczne, zarówno z listnienia, jak i z, w okresie kwitnienia. No teraz na wiosnę to była cała feria, jeszcze w tej, do tej chwili trwa.
Kwitną złotokapy, kwitną kaliny i, i jest kolorowo i, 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 i miło. Układ drogowy przeze mnie zaprojektowany, dostosowany był do przejść w owym czasie początkowym, pierwotnym, to ludzie przecież już mieszkali na sadach tamtych i, i na, na sadach pierwszych i, i tu na tych sadach i, i, i chodzili sobie do, na targ, na Potocką, do sklepów i były i wszystkie te kierunki, które były zaznaczone jako użytkowane, zostały usankcjonowane i dzięki temu teraz nie mamy żadnych przedeptów. Jest, to mnie bardzo cieszy. Park został wpisany w rejestr parków miejskich. To było bardzo ważne. To już była gwarancja tego, że, że to jest miejski teren zielony.
piętnaście lat temu weszłam do Rady Osiedla i wtedy jak gdyby ta sprawa y, y, tego parku stała mi się o tyle bliższa, że również jako przewodnicząca Komisji Spraw Społecznych y, starałam się, żeby jakieś pieniądze wyasygnować właśnie z puli y, naszego osiedla na rzecz parku. No oprócz tego mamy tak bardzo przebojową <laughs> przewodniczącą, czyli panią Kowalczyk, która, że tak powiem, walczy i która cały czas trzyma rękę na pulsie, więc miejmy nadzieję, że póki siły starczy, że ten park nie dostanie się w jakieś niepowołane ręce. W związku z tym trzeba cały czas mieć rękę na pulsie.
Dla naszych mieszkańców Warszawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej to jest tożsamość, to jest identyfikowanie się z sadami żoliborskimi w pozytywnym znaczeniu, że to jest coś, co służy ludziom, jest dla ludzi, jest coś, co, o co mamy wspólnie dbać. Ten park niech służy jak najdłużej.